Wykazała się odwagą, wykazała się postępowaniem takim godnym do naśladowania. Ja jako wychowawca jestem bardzo dumny z jej postawy. Fajnie mieć taką uczennicę w swoim zespole klasowym.
Weronika Szuszkiewicz, uczennica gimnazjum w Lubinie. Wiosną dwa tysiące piętnastego roku w zatłoczonym autobusie komunikacji miejskiej mężczyzna dostał ataku epilepsji. Weronika jako jedyna pasażerka pośpieszyła mu z pomocą.
W zwykły dzień jechała do szkoły autobusem. Okazało się, że jeden z mężczyzn miał atak padaczki. Był nieprzytomny i w takiej sytuacji spora część osób z autobusu po prostu wyszła. Weronika jako jedyna szybciutko podbiegła do tego pana, sprawdziła puls, sprawdziła, czy oddycha. Poprosiła kierowcę, żeby zadzwonił na pogotowie, po lekarza. Była przy tym panu od samego początku do końca. Później jak już lekarze przyjechali, wypowiadali się, że gdyby nie Weroniki postawa, mogłoby dojść do tragedii.
Skromność, spokój i opanowanie. Przyglądałam się Weronice, co się działo wokoło niej w zeszłym roku. W momencie, kiedy dostaliśmy informację o jej zachowaniu w autobusie, nie było momentu jakiegoś takiego zadufania, przesadnej dumy, takiego zachowania, które by pokazywało, że ona jest bohaterem. Nie, cały czas była skromna. Nawet miałam takie wrażenie momentami, że unikała niektórych sytuacji, gdzie była chwalona i widać było takie mm, zdrowe zażenowanie w jej zachowaniu. To mi się bardzo podobało i od tamtej pory nic się nie zmieniło. Dalej jest skromna.
Chciałbym, żeby więcej młodzieży naśladowało Weronikę w takim działaniu. Nie tylko w takim. Weronika jest bardzo ułożoną dziewczynką, twardo stąpającą po ziemi, ma swoje już plany życiowe, chciałaby zostać lekarzem. W takim wieku to też już pokazuje, jaka jest ukształtowana, wie, którą drogę wybrać. Część osób patrzy z zaciekawieniem i chciałoby pójść tą drogą, co Weronika, naśladuje, podpytuje. Myślę, że to jest taki moment u nich, że zazdroszczą, że Weronika stała się medialna.
Pierwsze takie zachowanie dzieci to było, hmm, co z tym problemem zrobić, jak to ugryźć. Później, y, czym więcej się o tym rozmawiało, tym im bardziej zmieniał mi się punkt widzenia. Tym bardziej na to patrzą, y, może rzeczywiście ja też bym dał radę. I myślę, że przykład Weroniki i to y, zachowanie Weroniki miało na to bardzo duży wpływ.